Dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry. Cześć Ola, Sebastian, Asia, witam Was. Dajcie znać, czy mnie słychać. Hej, hej. Cześć Wam. Hej. O, coś mi się przestawia. Dajcie tylko... O, dziękuję Asia. Słychać mnie, fajnie. Witam Was. Poranek poniedziałkowy. Słonko przebija się przez chmury. Mam nadzieję, że dzisiaj będzie ładny dzień, bo ja mam już plany na dzisiejszy dzień. Oczywiście jest wolny, jest bank holiday. Może niektórzy pracują dzisiaj. Ale mam plany właśnie spędzić ten dzień bardzo, bardzo rodzinnie. Cześć Roman. Hej. O, mamy już trochę osób, więc może tak zacznę. Krótko chciałem powiedzieć o tym, co w mojej głowie dzisiaj krąży, co krąży w sumie tak naprawdę od soboty, od spotkania. O tym właśnie, co nasza Ewa mówiła na temat, <clears throat> czy wiemy, z czym przychodzimy do Boga, czego my chcemy od Boga, czego pragniemy, na czym nam zależy, tak? Oczywiście, że no, jakby pierwsza rzecz, na której powinno nam zależeć, chociaż nie zawsze tak jest, to jest sam Bóg. Cześć Kasia. <laughs> Że właśnie pierwsza rzecz, na której powinno nam zależeć, jest sam Bóg. Ale do Boga, <clears throat> jeśli przychodzimy, to czy mamy konkret, tak? Czy wiemy, o co Boga prosić, co chcemy, żeby nam spełnił, żeby nam uczynił. I I ja na przykład też chciałbym Boga postrzegać tak bardzo, znaczy postrzegać, chciałbym Boga odbierać tak bardzo osobiście, z czym na przykład ja mam problem, nie? Żeby postrzegać Go jako osobę, która jest prawdziwa, mimo że niewidzialna fizycznie, to jest prawdziwa, że jest zawsze obok mnie i chciałbym o tym pamiętać każdego dnia, każdej chwili mojego życia, bo często zapominam o tym, często, często to gubię, jakby często żyję tak, jakby Boga nie było, czyli liczę na siebie, na własne pomysły, na własne siły. A to bardzo osamotnia człowieka, nie? Ja wtedy na przykład bardzo czuję się taki samotny, taki tak jakby właśnie ja musiał sobie ze wszystkim poradzić, ja musiał coś zrobić, a zapominam prosić Boga o to, o konkrety, tak? Mam jakiś problem, z czymś nie daję rady i zapominam o tym właśnie, żeby Jego poprosić. Boże, pomóż mi, Boże, czy możesz to dla mnie zrobić? Chciałbym, żebyś ułatwił mi to na przykład, albo żebyś pomógł mi przez to przejść, bo jest to ciężkie dla mnie. Dajcie znać, czy wy to też tak macie, czy jestem sam, <laughs> czy jestem sam, który właśnie ma takie myśli, tak właśnie zapomina o istnieniu Boga na co dzień. Nie tylko, że Bóg jest w kościele, czy z nami na spotkaniu, ale każdego dnia. No, to jest ciężkie. Wczoraj też taki film oglądaliśmy wieczorem o właśnie o przemijaniu życia, nie? Że im bardziej właśnie zatracamy się w taką codzienność, w pracę, w jakieś tam inne sprawy, a nie myślimy właśnie o Bogu, o innych ludziach naokoło siebie, o swojej rodzinie, no to życie nam po prostu mija, nawet nie wiemy kiedy, tak? Budzimy się, tak jak w tym filmie było, że on był świadomy swojego życia tylko w swoje urodziny, ten człowiek. I szczerze mówiąc, nie chcę tak żyć. Nie chcę tak kończyć, że w pewnym momencie się obudzę i stwierdzę, zmarnowałem sobie życie, zmarnowałem sobie, nie wiem, 2 lata życia i tak dalej.
Także z taką myślą chciałem się z wami dzisiaj podzielić. Chcę prosić Boga właśnie dla siebie, dla was o to, żeby dawał nam siłę, dawał nam tą świadomość, że przez Ducha Świętego, przez Jego obecność w naszym życiu, że On jest, że On jest zawsze, że zawsze możemy się do Niego zwrócić. Daj nam, Panie, proszę, tą siłę, daj nam tą łaskę, byśmy my Ciebie zauważali, bo Ty zawsze nas zauważasz, zawsze nas widzisz i czekasz na to, aż przyjdziemy do Ciebie, aż Ciebie poprosimy. Poprosimy o to, żebyś dotykał nas swoją miłością i swoją obecnością. Życzę Wam pięknego poniedziałku. Życzę Wam, żeby właśnie ten dzień był na tak zwanej pełnej świadomce Jego obecności. Pozdrawiam Was serdecznie. Jeszcze raz życzę miłego dnia. Do zobaczenia. Pa, pa.